Borys, jesteś gotowy na to, pój- żeby pójść do szkoły? Czekasz na szkołę? I a plecak ci się podoba? Super. Jak tam przygotowania do nowego roku szkolnego?
Y, I fajnie, wszystko już y, spakowane, załatwione. O, proszę bardzo, plecaczek.
Jest plecak. Mhm.
Tak, jest, jest wyprawka. No, tylko się uczyć.
A proszę mi powiedzieć, jak jest być babcią zastępczą dla swoich wnuków?
Y, No, jest fajnie. Są wyzwania, jest, no, przy trójce to mam trochę, y, ale je daję radę.
Mm, To wspaniale, to wspaniale.
Daję radę, bo, bo tak trzeba, tak się podjęłam i tak muszę y, się trzymać tego.
Mm, To my życzymy powodzenia. Fajnie iść do szkoły. Jeszcze takie małe pytanie mam do ciebie. <laughs> Ale z takim plecakiem chyba trochę będzie fajniej.
Będzie fajnie, będzie super.
Jesteśmy przygotowani pójściem do szkoły, tak? Pójściem do szkoły. No, dostaliśmy plecaki, prezenty od fundacji, z czego się bardzo cieszymy. I myślę, że będzie dobrze.
Będzie na pewno dobrze.
I dziękujemy serdecznie za wszystko.
Serdecznie chciałam podziękować firmie Sii za wyprawkę dla dzieci, gdzie będą bardzo zadowolone i chętnie będziemy korzystać z tego. Dziękuję jeszcze raz serdecznie.
Lubisz chodzić do szkoły? Ojejku, a z takim plecakiem będzie ci fajnie iść do szkoły? <laughs> tak czy siak nie. Pani babciu, fajnie jest być rodziną zastępczą dla takiego cudownego wnuka. O, super.
Chociaż jest dużo pod górkę, ale okej.
Będziemy starać się pomagać jak najbardziej, także mogą Państwo na nas liczyć.